Woda. Ziemia. Ogień. Powietrze.
Awatar, Legenda Aanga to kreskówka, której raczej nikomu nie muszę przedstawiać. Historia młodego nomada powietrza zadebiutowała 21 lutego 2005 roku na amerykańskiej stacji Nickelodeon. Produkcja doczekała się 3 sezonów, a w 2010 roku pełnometrażowego filmu live action, który okazał się katastrofą. Nadszedł rok 2024, a razem z nim kolejne podejście do wersji aktorskiej. Tym razem postawiono na serial, a z pomocą przyszedł Netflix, który miał już na koncie podobne adaptacje, takie jak bardzo dobrze odebrana przez fanów serialowa wersja One Piece. Premiera serialu Awatar Ostatni Władca Wiatru miała miejsce 22 lutego. Jest to 8-odcinkowy pierwszy sezon, który odzwierciedla wydarzenia z kreskówkowej Księgi Wody, podobnie jak wersja filmowa, o której wspominałem chwilę temu. Przekonajmy się, czy tym razem również jest tak źle. Jednak zanim zaczniemy, upewnij się, że subskrybujesz ten kanał z dzwonkiem, aby być na bieżąco ze światem filmów i seriali. Obsada. Tutaj serial wypadł całkiem dobrze. Tym razem dostaliśmy coś znacznie lepszego niż w adaptacji filmowej. Postawienie na obsadę o nieco bardziej wschodniej urodzie było moim zdaniem strzałem w dziesiątkę. Przede wszystkim Zuko wygląda całkiem jak Zuko. Pozytywnie zaskoczyłem się wyborem aktora wcielającego się w rolę Sokki. Przecież ten gość wygląda, jakby urodził się do tej roli. Awatar Aang niestety nie przekonuje mnie jakoś w 100%, ale na pewno jest dużo lepiej niż w adaptacji filmowej. Kostiumy. Szczerze to nie mam się tu praktycznie do czego przyczepić. Wyszło to naprawdę bardzo dobrze. Nie wiem, czy dałoby się to zrobić lepiej. Spójrzmy chociażby na strój i strzałkę na głowie Aanga i porównajmy to do filmu z 2010 roku. No dosłownie niebo a ziemia. Pod kątem technicznym serialowi nie ma praktycznie czego zarzucić, więc przejdźmy do części filmu, w której będę miał do zarzucenia całkiem sporo. Gdy usłyszałem, że serial nie będzie po prostu tym samym co kreskówka, tylko że z aktorami, to po cichu liczyłem na rozwinięcie niektórych wątków, pojawienie się większej ilości pobocznych postaci, a zamiast tego dostaliśmy... Kto wpadł na pomysł, żeby Aang mógł latać bez lotni? Twórcy nie zostawili suchej nitki nawet na scenie odnalezienia Aanga przez Katarę i Sokkę.
Kataro, przestań!
Nie! Koniec! Nie będę ci pomagać! Od teraz radź sobie sam!
Netflix postanowił zrezygnować z odcinka zawierającego wątek piratów, więc uznali, że zwój magii wody da Katarze jej babcia.
<gasps> Zobacz, Aang, tu jest zwój o magii wody. Ale niesamowite ruchy.
Skąd wziąłeś zwój o magii wody?
Powiedzmy, że zdobyłem go na północy. Za bardzo rozsądną cenę. Darmo.
Moja droga Kataro, ten zwój od pokoleń jest przekazywany magom wody naszego plemienia. Zawiera wszystko, co powinnaś wiedzieć, by rozpocząć naukę tkania. Nawet nie wiesz, jak ciężko mi było ukrywać go przed tobą.
Sokka nie jest seksistą. Wiem, że dziwnie na to narzekać, ale o to chodziło w oryginalnym wątku wojowniczek Kyoshi. Naprawdę im dłużej oglądam ten serial, tym zwiększa się moje odczucie, że bohaterowie zostali wypłukani z emocji i swoich fundamentalnych cech.
Nie mogę w to uwierzyć, dziewuchy mnie pobiły. Panie wybaczą, nie chciałem wam przerywać lekcji tańca. Szukałem tylko miejsca do ćwiczeń.
No, właśnie je znalazłeś. Taki duży, silny mężczyzna jak ty. Nie miałybyśmy szans.
No, ale nie łam się. W mojej wiosce jestem najlepszym wojownikiem.
Nauczysz nas jeszcze czegoś?
Dość! Ukłon! Odejść!
Ale to jeszcze nic. To, co jeszcze bało się w tym odcinku, przechodzi wszelkie granice. Mamy drugi odcinek, a Aang jakby nigdy nic na luzie przechodzi do świata duchów i gada se z Awatar Kyoshi. Ten odcinek to dla mnie jeden wielki absurd.
Awatar Kyoshi, pomóż mi. Aang?
Aang! Wreszcie jesteś.
Wybacz. Nie wiedziałem, jak cię odnaleźć. Nie wiedziałem, że mogę cię znaleźć.
Wiele jeszcze nie wiesz.
Jeśli nadal uważacie, że przesadzam z tym spłycaniem wątków, to uwaga! W trzecim odcinku Aang trafia do Omashu. Normalnie moglibyśmy się tam spodziewać historii z królem Bumim, ale Netflix wkroczył do akcji i odwalił jeden wielki syf. Bowiem już tutaj pojawia się wątek w cudzysłowie nomadów powietrza, czyli chłopaka na wózku, którego ojciec tworzy wynalazki takie jak lotnia czy balony dla narodu ognia. Podczas gdy w oryginale spotykamy ich w północnej świątyni powietrza, w dodatku w 17 odcinku i kontekst oraz całokształt tego wątku jest kompletnie inny.
Patrzcie!
Co to, naród ognia?
Nie! Chyba... Ej, to inny mag powietrza!
Leci na tę górę.
To nie góra! To Omashu! Apa! Hop, hop!
Może...
Zbliżamy się do północnej świątyni powietrza. Widzę ją, zobaczcie!
Oni naprawdę są magami!
Wcale nie.
Jak to wcale nie? Przecież oni latają!
Szybują, ale nie latają. Widać po ruchach. To nie magowie powietrza. Ci ludzie nie mają ducha.
To nie koniec niespodzianek z Omashu. Pamiętacie Jeta? Poświęcono mu 10. odcinek kreskówki, a tutaj, z nieznanego mi powodu, wplątano go również w wątek tego miasta.
W Omashu nie przepadają za obcymi.
Skąd wiesz, że jesteśmy obcy?
Nieważne. No cóż, był jeszcze worek po rzepie. Choć też byłoby ci ładnie.
Kim ty jesteś?
Nazywam się Jet.
Początkowo film miał się nazywać Obejrzałem Awatara od Netflix, żebyście wy nie musieli, ale przepraszam, nie dałem rady. Ten serial poza aspektami technicznymi to porażka. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy w przeciwieństwie do mnie wytrwaliście do końca i czy zgadzacie się z moją opinią.
Chociaż nie wiem, co w tobie widzi.
Ej, nie czepiaj się.
Czy tylko według mnie ten dubbing jest tragiczny?